Cześć, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Jurassic World Evolution dwa. W dzisiejszym odcinku, no tak jak zresztą w poprzednich, będziemy wykonywali jakże niezwykłe zadania. Yy, tak, zadania osiągnij ocenę, o nazwie, osiągnij ocenę parku na poziomie czterech gwiazdek. No na razie mam trzy gwiazdki, więc tak, trzeba się za to, trzeba się za to zabrać. No i temat, jak zwykle. Tak, trzeba to zrobić dosyć sprawnie. Czekaj, jakby to... Nie ma, nie ma nic zbadane, więc czy mam jakieś yy, dinozaury, mam jakiś genom się nie odkrył w ostatnim odcinku, bo nie pamiętam. Może... Nie, dobra, to wszystko ma, mamy to wszystko. Tak, tak, to trzeba nowy genom wykopać. Znaleźć. Nie wiem jak to. Triceratops. A jakby te, te roślinożerne zbadać? Nie, nie da się ich tam jakoś zbadać, żeby tutaj jakieś lepsze były stegozaury. O właśnie, może jakieś stegozaurydy bym pobadał. No niech będzie i to. Och, tak. No cóż. Popatrzymy potem też na inne badania. Mhm. No bo tak naprawdę to ja już wszystko mam. Wszystkie genomy, no bo to tak ewentualnie kompsognata nie mam, no ale to tam nie będę go tam zbierał póki co. No para... A apatozaury? Właśnie może tego apatozaura. To jest może jakiś pomysł. No. Tak, niech, niech będzie i ten apatozaur. Mamy już też z podobnych gatunków. Memenchiozaury. Mhm. Memenchizaury. No tak. Tak więc. Yy, no, przyspieszymy sobie czas, to będzie szybciej. No, czasami o tym zapominam już po prostu, że trzeba. No, nie trzeba, ale można. Szybciej jest po prostu. I tutaj zobacz mapę ekspedycji. A nawet jest nowe badanie. To od razu dam pod cel badawczy. Hmm.
No tak. No to może jak reszta wróci. Natomiast na razie przejdziemy do ekspedycji. I teraz czy one, one gdzie one są? Tu. A, tylko na razie już mamy mhm, limit. No to świetnie. Ale tam jest nowy jakiś. A, no bo to jest tych takich stegozaurydów. To jest... No nie. Brak zasilania. Niedobrze, niedobrze. Pyk. Już jest. Z powrotem. O kurczę. Brak błonnika. No dobra. To im trzeba dodać. No tak, tu, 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 tu. Czy teraz wystarczy? Tak, wystarczy. No i super. I gituwa. Tak więc tu się... No jeszcze tak. Jeszcze chwilę. Tak mniej więcej. sześć sekund. No nie, dobra. Teraz, teraz już tak. Teraz już jest. Yy... Badania skamieliny. I teraz, o jest, będę musiał część posyntezować, bo... O, super. Bo jest tego dosyć sporo. Na pewno to będę chciał. I to, no i to. Taką dwójeczkę mamy. W pełni wypełnione. Coś mam mało. Jest, jest gorzej z tą genetyką, bo... Jeśli to jest genetyka. Tak, z genetyką mam akurat y, mało doświadczonych, a trochę by się już ich przydało mieć, więc... Może tego. Dobra. Niech będzie, tego zwolnię. Teraz, czy będzie dobra genetyka? No niby są te trójki. No jest taki, co ma cztery z genetyki, dwa z... No niech będzie. Rekrutujemy, zatrudniamy pracownika, naukowca właściwie. No i może już będzie można Yy, badanie czy ekspedycja? Na razie ekspedycję. To z tych stegozaurydów zakładam. I teraz, czy mogę badania? To się zaraz okaże. Czemu ja tego nie mam zbadanego? Mm. No dobra. Tak, będzie trzeba się tym zająć. Tak szybko jak to możliwe. W tym czasie spójrzmy sobie, czy nie ma czy nie ma nic do zrobienia, do, do napełnienia. Chyba nie. Czy wszędzie są toalety? Wygląda na to, że tak. Dostępność bunkrów, toalet, tak. Tu już są jakieś te pączki, piwo imbirowe i figurki kolekcjonerskie. Nowy genom, świetnie. Apatozaur. A to nie, mi nie przeszkadza. Przypisz. Do chwilę sobie z genetyki jeszcze poczekamy, żeby... O... Głodujący mówić. No dobra, no to dorzucę im tam jeszcze takiego. Tu trzeba wypełnić do pełna. Stać mnie. To leję do pełna. Teraz tak. Wybieg, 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 wybieg. No tutaj, tutaj tam wybieg. No mater dei. Co to za jakieś tutaj nieszczęścia się dzieją. Zatrzymajmy sobie czas, bo mi ucieknie. Wszystko się teraz zaczyna dziać. Jak mnie akurat. No będą miały taką, mam nadzieję, że wystarczającą dla nich. A tutaj to już będzie trzeba dać nowych, to już tutaj. Oczywiście z atrakcji będzie. Oj, oj. No się najwyżej trochę zmniejszy. Yy. Okej, tu.
Dobra, generator postawię tutaj. A, ścieżka już jest doprowadzona. To jest tutaj. No tak. A tak sobie po... przeczyścimy magazyn. No i oczywiście trzeba kogoś wysłać na chwilowy odpoczynek. Więc wysyłamy. Pyk. Gramy dalej. Co tu dalej trzeba dać? No i co ja mam im poradzić? No i jest, jest. Niech nie narzekają. Mhm, koniec ekspedycji. O matka, tu prąd, prąda nie ma. No to najpierw prąd, no. Żeby to wszystko poprawnie działało.
Sandstorms pose a real threat to our operation here. They have a tendency to wreak havoc with our equipment, and if the dinosaurs are caught up in it, they can become very unsettled.
No i idzie burza. Teraz już po prostu
So always be on your toes.
standard. Więc tutaj też. No i tu trzeba dodać. Matko, wszędzie się to paliwo kończy. Czyli tym, tą chorobą się nie będziemy przejmować. Nie, za bardzo nie szkodzi ona. Skamieliny trzeba zobaczyć. Sprzedaj, sprzedaj. Więcej nie ma. Tak więc to, to i to. Super.
Jest praca, praca. Mhm. O taka kręta ścieżka. Oczywiście do tego budujemy tutaj placówkę zespołów reagowania. Może żeby tak, żeby nie przysłonić wszystkiego tej, tego przejścia tutaj. No będzie spoko. No, możemy pootwierać. Właściwie pozamykać. I oczywiście brak prądu. Wszystko się wszędzie kończy. No, co za... Co za życie, no. Powierzchowne rany. Przykro mi bardzo. Czekajcie, bo on jest chyba gotowy do wypuszczenia ten. Stąd, no. A do inkubacji dopiero, a ja tutaj go... No co za los, no. No, nowy genom jest, nowy genom jest. Przypisz naukowcom. Akurat. Na styk. Styknie. Mhm. Dobra. Tak więc, no ta choroba to tam chwilę pobędzie i przestanie. Tak więc tutaj przypisujemy. I lecimy do wylęgarni. I pyk, piąteczka. A reszta jest zmęczonych, no to na odpoczynek. O. Tak więc, to już jest postawione, jeszcze wodę damy. Wodę, nie ścieżkę. Jest, choroba pokonana, let's go. Jesteśmy wielcy po prostu. Niepokonani. A będzie duże bajoro. O, uśmieszek. Nosek. <laughs> Oczek brakuje.
Muszę zatrzymać grę, bo zaraz mi po prostu ten, tamte następne będą czekały. To nie ma, to nie będę na to w sumie czekał nie wiadomo ile. Yy, tu zostawię trochę miejsca. I po granicy pójdę. A, to już trzeba. Pyk, brama będzie z... tutaj. To. Tutaj. Woda też będzie gdzieś tutaj z tyłu. Albo nawet oddzielone wezmę. Nie będę już dawał tych takich. Puh, tak, budowanie. O, dobra. W ten sposób. Kto tu nie ma nic przypisanego? Nie, ten ma. Ten nie ma. O, ten zespół nie ma. To ten dostanie tego. No i tu oczywiście liście wysoko. Yy... Pyk, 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 pyk.
Asset has been collected.
No, już leci. Tamten już pewnie też skończył, oczywiście.
Collecting asset. Picking up asset.
No, i już. Na drodze do sukcesu.
Asset has been delivered. Asset being transported.
Tak, tutaj jak to... Brak... Yy, nie, zadowolony jest, tak się zdaje, no bo coś, coś tam mu chyba jeszcze brakuje. Populacja jest ok, liście wysoko, nieco więcej liści będzie super.
Asset transportation in progress.
Więc już, już się robi, już. Gdzie on jest? Gdzie się podział? Już uciekł? W las? Już poleciał? No oczywiście. Już poleciał.
Assets in the air.
Nie ma. Nie ma nic. No to liście nisko, błonnik nisko, klasycznie.
Confirming asset delivery.
Nie, stój.
No i owoce.
Asset delivered.
Eee, owoce, owoce to mam tutaj. Potrzebuję wody. No masz, no, więcej, okej, dobra. Jak chcesz, będzie i więcej.
Delivery complete.
Rośliny w wodzie, wow. Zadowolony, mamy to. Słuchajcie, super, jest sukces. Stu... Wielki sukces. A teraz y, badania. Nie ma co tracić czasu. Badania. Na te tutaj dinuśki. Dinuśka właściwie jednego, ale... No nie gadaj. Serio. No tutaj na genetykę to trzeba strasznie dużo. No i kogo ja mam tutaj wywalać? Hmm. No nie mam kogo, no. Specjalistów, nie mam specjalistów właściwie od genetyki, no i to jest cały minus. A jest? Jakiś no... Dobra, no co ja mam poradzę. Nie. Zwolnij. No ja pierdziel. Sobie popsułem wszystko. No to... Tak, niestety nie ma za bardzo... On, one nie mają niestety aż takiej popularności jak na przykład tyranozaury. A, no właśnie, bo mogę jako atrakcję dać tutaj do tyranozaurów. O, i tutaj. Pobudujemy sobie takich trochę. O, u majungazaurów też, też takie można. O. Jest tak, toalety. Klasycznie tutaj brakuje wszystkiego. Czego jeszcze brakuje? No pewnie bunkrów. Czy tych schronów ratunkowych. Mhm.
Mhm, to z tego zaurydy. No. To tutaj może teraz z tymi naukowcami będzie nieco wygodniej. No może to... Chociaż ta, ta jest tania, w sumie się przydaje bardzo często, więc... O, ten tutaj. Tak, on, on w sumie nie ma jakiejś wielkiej wartości. Czy jest to genetyki? A niech to szlag. No nie ma. No i teraz, no nic na to nie poradzimy, będzie trzeba poczekać do następnego momentu. Chyba że się da to jakoś zresetować, ale nie sądzę. Da się? Spoko, to, to mogę zapłacić. Byleby z genetyki był, no okej. Nie ma kogoś lepszego. No nie ma, no dobra, no to jeszcze. A, teraz, teraz nie mogę już tak zrobić. Pytanie, czy, pytanie, czy to pięć nam starczy. No bo jak mamy to pięć, tam było cztery. No nie, no brakuje, to, to trzeba by było tak mieć siedem. No to cóż, <laughs> innym razem. Natomiast na ten moment już tak na zakończenie, jeśli podobał wam się film, podoba wam się to, co robię, ten cały content, to zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i komentarzy pod tym filmem, bo to mnie motywuje i motywuje mnie do dalszego tworzenia filmów dla, dla was. I dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Do zobaczenia. Cześć.